Jeśli zrobisz jej to w łóżku, doświadczysz rewolucji w swoim życiu seksualnym. Dzięki tej prostej, ale skutecznej technice sprawisz, że twoja partnerka osiągnie szczyt przyjemności. Jeśli ciekawi cię sekret, czytaj dalej. Witam cię na moim kanale. Jeśli chcesz zwiększyć swoją sprawność seksualną i odkryć erotyczne tajemnice, jesteś we właściwym miejscu. W tym filmie dowiesz się, jak zmaksymalizować swoją siłę fizyczną i psychiczną. Kierując się filozofią stoicką, podzielimy się wskazówkami, które sprawią, że twoje życie seksualne będzie bardziej satysfakcjonujące i znaczące. Jeśli jesteś gotowy, wyruszmy razem w tę fascynującą podróż i wynieś swój występ na sam szczyt. Pierwszego odkryj moc erotyczną. Sposoby na zwiększenie energii wewnętrznej. Czy wiesz, że sprawność seksualna to nie tylko akt fizyczny? Twoja wewnętrzna energia może bezpośrednio wpłynąć na jakość twojego życia seksualnego. Odkrycie mocy erotycznej i zwiększenie wewnętrznej energii to jeden z najskuteczniejszych sposobów na zwiększenie wydajności. W tej części dowiesz się, jak zwiększyć energię wewnętrzną i jak może to wpłynąć na twoje życie seksualne. Najpierw porozmawiajmy o znaczeniu medytacji i technik oddechowych. Medytacja uspokaja umysł i wprowadza harmonię z ciałem. Nawet zaledwie 10 minut praktyki medytacyjnej każdego dnia może poprawić Twoją sprawność seksualną. Techniki oddychania regulują przepływ energii i pozwalają wytrzymać dłużej podczas występu. Głębokie oddychanie pozwala na dostarczenie większej ilości tlenu do organizmu, co zwiększa poziom energii. Poza tym bardzo ważne jest także prawidłowe gospodarowanie energią organizmu. Praktyki takie jak joga i tai chi równoważą przepływ energii i zwiększają świadomość fizyczną. Praktyki te również fizycznie wspierają Twoją wydajność, zwiększając Twoją elastyczność. Regularne ćwiczenia to kolejny sposób na zwiększenie energii i maksymalizację sprawności seksualnej. Trening kardio i siłowy zwiększają przepływ krwi i wzmacniają wytrzymałość. Wreszcie, nie należy ignorować znaczenia zdrowej diety. Twoje nawyki żywieniowe bezpośrednio wpływają na Twoją energię. Pokarmy takie jak awokado, truskawki i gorzka czekolada, które są naturalnymi afrodyzjakami, mogą zwiększać popęd seksualny. Picie dużej ilości wody również dodaje energii Twojemu organizmowi. Dodatkowo unikanie alkoholu i papierosów pomaga zachować energię. Druga przyjemność fizyczna – zwiększenie adaptacji fizycznej i wytrzymałości. Sama energia mentalna i emocjonalna nie wystarczy, aby zwiększyć Twoją sprawność seksualną. Nie należy ignorować adaptacji fizycznej i wytrzymałości.
Przyjemność fizyczna jest bezpośrednio powiązana z fizyczną harmonią i wytrzymałością. W tej części poznasz sposoby na zwiększenie harmonii fizycznej i wzmocnienie wytrzymałości. Podstawą adaptacji fizycznej są regularne ćwiczenia. Ćwiczenia poprawiają krążenie krwi, wzmacniają mięśnie i poprawiają ogólny stan zdrowia. Szczególnie ćwiczenia cardio wspierają zdrowie układu krążenia, zwiększając energię i wytrzymałość podczas ćwiczeń. Możesz zwiększyć wydolność serca, wykonując takie czynności, jak szybki marsz, jogging lub jazda na rowerze przez 30 minut co najmniej 3 dni w tygodniu. Trening siłowy pozytywnie wpływa także na sprawność seksualną. Wzmacnianie mięśni zwiększa siłę fizyczną i poprawia świadomość ciała. Podnoszenie ciężarów, ćwiczenia z taśmami oporowymi lub ćwiczenia, które można wykonywać z wykorzystaniem własnej masy ciała, poprawiają wyniki, zwiększając wytrzymałość. Dodatkowo ćwiczenia wzmacniające mięśnie dna miednicy bezpośrednio zwiększają Twoją sprawność seksualną. Ćwiczenia Kegla wzmacniają mięśnie miednicy i pomagają nauczyć się je kontrolować. Twoje nawyki żywieniowe mają również ogromne znaczenie dla adaptacji fizycznej i wytrzymałości. Zrównoważona, zdrowa dieta utrzymuje wysoki poziom energii i wspiera ogólny stan zdrowia. Pokarmy bogate w białko naprawiają i wzmacniają mięśnie. Węglowodany zaspokajają potrzeby energetyczne organizmu. Dodatkowo zdrowe tłuszcze utrzymują równowagę hormonalną organizmu i dostarczają energii. Pokarmy bogate w kwasy tłuszczowe omega-3 pozytywnie wpływają na ogólny stan zdrowia i sprawność seksualną. Odpoczynek i sen mają również kluczowe znaczenie dla adaptacji fizycznej i wytrzymałości. Odpowiedni i wysokiej jakości sen regeneruje organizm i uzupełnia zapasy energii. Pamiętaj, aby spać 7-8 godzin każdej nocy i wypracuj sobie regularną rutynę snu. Dni odpoczynku są również ważną częścią programu ćwiczeń. Daj swojemu organizmowi czas na regenerację i unikaj przetrenowania. Możesz zmaksymalizować swoją sprawność seksualną, zwiększając przyjemność fizyczną, harmonię fizyczną i wytrzymałość. Wzmacniając organizm regularnymi ćwiczeniami, zdrowym odżywianiem i odpowiednim odpoczynkiem, możesz przeżyć bardziej satysfakcjonujące i przyjemne chwile w swoim życiu seksualnym. Pamiętaj, zwiększając siłę i harmonię swojego ciała, możesz sprawić więcej przyjemności zarówno sobie, jak i swojemu partnerowi. Trzecia siła psychiczna. Zmniejsz stres i zwiększ koncentrację. Poprawa sprawności seksualnej to nie tylko wytrzymałość fizyczna i adaptacja. Dużą rolę odgrywa także siła psychiczna i równowaga. Siła psychiczna jest bezpośrednio powiązana z redukcją stresu i zwiększeniem koncentracji. W tej części dowiesz się, jak możesz poprawić swoją siłę psychiczną i jak wpłynie to na twoją sprawność seksualną.
Stres jest jednym z najważniejszych czynników negatywnie wpływających na sprawność seksualną. Kiedy jesteś zestresowany, równowaga hormonalna twojego organizmu zostaje zakłócona, co prowadzi do negatywnego wpływu na pożądanie i wydajność seksualną. Jednym z najskuteczniejszych sposobów radzenia sobie ze stresem i jego redukowania są praktyki medytacji i uważności. Codzienna medytacja uspokaja umysł i obniża poziom stresu. Sesja medytacyjna trwająca zaledwie 10-15 minut może pomóc Ci uporać się ze stresem, z którym borykasz się w ciągu dnia. Mam nadzieję, że nasz film był dla Ciebie przydatny. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, co kobiety lubią u mężczyzn, koniecznie przeczytaj nasz artykuł zatytułowany Co kobiety lubią u mężczyzn? Trój ukryte fakty. W tym artykule odkryjesz drogę do kobiecych serc. Aby uzyskać szczegółowe informacje, kliknij link w komentarzu. Praktyka uważności pomaga w pełni żyć chwilą obecną i skupiać uwagę. Dzięki temu możesz być bardziej świadomy i skupiony, zarówno w życiu codziennym, jak i podczas doświadczeń seksualnych. Możesz wzmocnić swoją więź emocjonalną i fizyczną, wykonując ćwiczenia uważności ze swoim partnerem. Zwiększanie koncentracji to kolejny ważny sposób na poprawę siły psychicznej. Możesz zastosować różne techniki, aby wytrenować swój umysł, skupić swoją uwagę i żyć chwilą. Na przykład praktyki zapewniające integralność ciała i umysłu, takie jak joga i tai chi, zwiększają koncentrację i zapewniają jasność umysłu. Tego typu zajęcia pomagają zachować harmonię ze swoim ciałem i efektywniej wykorzystywać swoją energię. Zdrowy styl życia również odgrywa kluczową rolę w zwiększaniu siły psychicznej. Regularny sen poprawia funkcjonowanie mózgu i ogólny stan zdrowia psychicznego. Pamiętaj, aby spać co najmniej 7 do 8 godzin każdej nocy i ureguluj swój rytm snu. Co więcej, zdrowa dieta wspiera także zdrowie psychiczne. Spożywanie pokarmów bogatych w kwasy tłuszczowe omega-3, przeciwutleniacze i witaminy z grupy B poprawia funkcjonowanie mózgu i zwiększa energię psychiczną. Aktywność fizyczna pozytywnie wpływa również na zdrowie psychiczne. Regularna aktywność fizyczna poprawia nastrój i redukuje stres, uwalniając endorfiny. Ćwicząc kilka razy w tygodniu, możesz chronić swoje zdrowie fizyczne i psychiczne. Czwarta sztuka erotyczna – siła gry wstępnej. Ważnym sposobem na wzmocnienie sprawności seksualnej i więzi z partnerem jest nadanie należytej wagi grze wstępnej. Gra wstępna, zwana także sztuką erotyczną, sprawia, że stosunek seksualny staje się bardziej namiętny i przyjemny. W tym rozdziale dowiesz się, jak wykorzystać siłę gry wstępnej i opanować tę sztukę.
Gra wstępna pomaga nawiązać więź fizyczną i emocjonalną na początku stosunku płciowego. Podczas tego procesu komunikacja i dotyk z partnerem sprawiają, że stosunek seksualny jest głębszy i bardziej znaczący. Jedną z największych zalet gry wstępnej jest zwiększenie podniecenia seksualnego partnera, dzięki czemu może on odczuwać intensywniejszą przyjemność podczas występu. Niektóre techniki, które możesz zastosować podczas gry wstępnej z partnerem, to całowanie, delikatne dotykanie i masowanie całego ciała, wypowiadanie zmysłowych słów i nawiązywanie kontaktu wzrokowego. Techniki te zwiększają pożądanie partnera wobec ciebie i wzmacniają twoją więź emocjonalną. Całowanie zwiększa energię seksualną partnera, szczególnie skupiając się na okolicach ust i szyi. Delikatne dotknięcia i masaż zapewniają relaks w różnych częściach ciała i sprawiają, że partner czuje się bardziej otwarty i zrelaksowany. Zmysłowe słowa i komplementy są również integralną częścią gry wstępnej. Komunikując się otwarcie i szczerze ze swoim partnerem, możesz poznać jego upodobania i fantazje. Dzięki temu stosunek seksualny staje się bardziej osobisty i wyjątkowy. Kontakt wzrokowy, jaki nawiązujesz, patrząc w oczy partnera, pogłębia twoją więź emocjonalną i zwiększa zaufanie między wami. Ważny jest także czas trwania gry wstępnej. Poświęcenie wystarczającej ilości czasu gwarantuje, że partner będzie w pełni pobudzony i gotowy na stosunek seksualny. Postępowanie powoli i ostrożnie, bez pośpiechu, pozwala obu stronom czerpać więcej przyjemności. Obserwując reakcję i mowę ciała partnera podczas gry wstępnej, możesz zrozumieć, co lubi, a czego pragnie więcej. Jednym z najważniejszych elementów sztuki erotycznej jest innowacyjność i różnorodność. Próbowanie nowych rzeczy i odkrywanie różnych technik ze swoim partnerem sprawi, że twoje życie seksualne stanie się bardziej ekscytujące i dynamiczne. Drobne detale, takie jak stworzenie romantycznej atmosfery, kąpiel przy świecach lub udekorowanie sypialni różnymi dodatkami, mogą sprawić, że gra wstępna stanie się bardziej wyjątkowa i niezapomniana. Piąte naturalne afrodyzjaki. Pokarmy zwiększające popęd seksualny. Jednym z naturalnych sposobów na zwiększenie sprawności seksualnej i pożądania jest uregulowanie nawyków żywieniowych. Naturalne afrodyzjaki to produkty, które skutecznie zwiększają pożądanie i wydajność seksualną. W tej części dowiesz się, jakie są naturalne afrodyzjaki, które pozytywnie wpłyną na Twoje życie seksualne oraz jak stosować te produkty.
Awokado. Awokado to cudowny pokarm, który zwiększa popęd seksualny dzięki zawartym w nim zdrowym tłuszczom i witaminie E. Dodatkowo awokado reguluje przepływ krwi i zwiększa poziom energii. Możesz wspierać swoje zdrowie seksualne, spożywając go regularnie na śniadanie lub w sałatkach. Truskawka. Truskawki wzmacniają układ odpornościowy i poprawiają przepływ krwi dzięki wysokiej zawartości witaminy C. Znany jest również jako owoc romantyczny i zwiększa atrakcyjność seksualną między parami. Truskawki w czekoladzie to idealny wybór na romantyczne chwile. Gorzka czekolada. Ciemna czekolada zwiększa produkcję serotoniny, zwanej hormonem szczęścia. Poprawia to nastrój i zwiększa popęd seksualny. Wybierając ciemne czekolady o wysokiej zawartości kakao, możesz zarówno chronić swoje zdrowie, jak i pozytywnie wpłynąć na swoje życie seksualne. Ostryga. Ostrygi wspomagają produkcję testosteronu i zwiększają popęd seksualny dzięki dużej zawartości cynku. Regularnie spożywany może pozytywnie wpłynąć na sprawność seksualną. Możesz wzmocnić więź z partnerem, serwując ostrygi na romantycznej kolacji. Arbuz. Arbuz rozszerza naczynia krwionośne i zwiększa przepływ krwi, dzięki zawartemu w nim związkowi zwanemu cytruliną. Zwiększa to pożądanie i wydajność seksualną. Spożywanie arbuza jako orzeźwiającej przekąski w miesiącach letnich może przyczynić się do poprawy zdrowia seksualnego. Dzisiaj odkryliśmy sposoby na poprawę sprawności seksualnej. Zainspirowana filozofią stoicką dowiedziałaś się, jak może poprawić się twoje życie seksualne, gdy osiągniesz harmonię ciała i umysłu. Dzięki miłości i szacunkowi, jakie darzysz siebie i swojego partnera, możesz mieć bardziej satysfakcjonujące doświadczenia seksualne, stosując to, czego się nauczyłeś. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału i polubić ten film. Do zobaczenia w nowych filmach. Życzę zdrowego i szczęśliwego życia seksualnego.